Miałem walczyć z kimś innym, tak. Nie, chyba mogę to mówić, tak, bo nie wiem. Miałem wszyscy tam będziemy walczyli na zasadach K1, małe rękawice do boksu czwóreczki. Teraz o 7 rano wstaję, śniadanko, uśmiechnięty, zadowolony, nic nie boli.
Piękne i trwałe sztachety metalowe oraz ogrodzenia panelowe. Zapraszamy. Iłża. Sztachetki.pl.
Firma DREWKOM oferuje drewno tartaczne, kominkowe oraz konstrukcyjne. Surowiec certyfikowany, spełniający normy. Transport na terenie całego kraju. Dostępność wielu gatunków rodzimych, jak i egzotycznych. Prosimy dzwonić pod numer 669 404 075.
Sebastian Szczerek, portal za ciosem, no i ze mną największy olbrzym polskiego pięściarstwa, czyli Mariusz Wach, obecny tutaj w Ustroniu jako gość. Mariusz, niedługo twoja walka na gali Strike King w Piotrkowie Trybunalskim. No podjąłeś wielkiego się wyzwania, walka z mistrzem kickboxingu Marcinem Różalskim. Małe rękawice K1, ale to będzie sztos.
Tak jak kiedyś za mało lata coś się robiło, coś było nie do zrobienia, to mówiło się, że do odważnych świat należy i dalej się tego trzymam. Wiadomo, mi z 5 lat temu i więcej bym na pewno nie podjął się takiego wyzwania, bo bym nie miał zero szans, tak? Dzisiaj na dzień dzisiejszy gdzieś tam swoją szansę widzę, upatruję, że jestem w stanie pokonać go. Dlatego wziąłem 5 lat temu nie miałbym żadnych szans, tak? Bym nie kopałem, nie jestem okopany, więc raz, dwa bym mnie poskładał. Na dzień dzisiejszy gdzieś tam swoją szansę widzę i dlatego do tego pojedynku dojdzie 11 października.
Mariusz, gdzie przygotowujesz się do tej walki? Bo jak wiadomo, to nie mogą być tylko treningi bokserskie, ale musisz robić treningi stricte kickbokserskie.
Tak, trenuję w Dzierżoniowie, tak. Jeżdżę po różnych klubach. I tak naprawdę tam ten cały mój obóz cały ten okres tam jestem w tym Dzierżoniowie. Jeżdżę na jakieś, wiadomo, to nie typowo takie sparingi są, bo było ciężko, tak, gdzieś tam sparingi zadaniowe, i bardziej się uczę techniki bloków, blok, oddanie, dokładam do tego ręce, więc pomalutku się tam uczę tego sportu. Wiadomo, to jest Trudny sport, naprawdę trudny sport, wymagający, zabierając, tak jak ja na dzień dzisiejszy mogę wyjść z każdym na 12 rund, przeboksować, wiadomo, gdzieś tam jakieś zadyszkę będę miał, ale sporty kopane, 3 rundy, 4 rundy już cały tlen odbiera, tak? Wiadomo, że te sporty kopane mnóstwo energii kosztują i do tego musi ten mój organizm się przyzwyczaić.
Marcin, z kim, przepraszam, Marcin mówię, Mariusz, Marcin to będzie twój rywal już dzisiaj naprawdę, komentowanie, wywiady, ale naprawdę fajna atmosfera tu w Ustroniu, dlatego i język się nieraz plącze. Mariusz, z kim najczęściej sparujesz? Jeśli chodzi o twoich sparring partnerów, może takich trzech głównych wymienić.
Nie mam, ja tak nie mam, ja tak naprawdę z dwa razy dopiero sparowałem, bardziej okopywania, przyjmowania tych bloków. Nie mam jeszcze takich stricte, od przyszłego tygodnia tak zaczynam te mocniejszy, tak, mocniejszy okres.
Mocny okres przygotowany.
I zobaczymy, na razie muszę się nauczyć techniki, tak, bo bez techniki to wejdę na sparring do byle kogo i każdy by mnie tam zlał, tak. Najpierw muszę się nauczyć tej techniki mniej więcej, tak, bo tylko przez parę tygodni nie jestem w stanie się nauczyć, tak, ale tych podstaw, takich naprawdę podstaw podniesienia nogi, blok wewnętrzny, zewnętrzny, tego się uczę i od przyszłego tygodnia właśnie wchodzę na taki okres sparingów. Zobaczymy, co będzie.
Ogólnie w tym strikingu widzę, że ci się spodobało, bo walczyłeś na ich gali premierowej i tam też byłeś skazywany na porażkę, ponieważ walczyłeś z gościem z taekwondo, mistrzem, a jednak go znokautowałeś.
Tak, to w ogóle było, miałem walczyć z kimś innym, tak. Nie, chyba mogę to mówić, tak, bo nie wiem, miałem z karatekami, tak, dwóch karateków miało być, ale coś tam nie doszło, nie dogadali się. Ja mówię, dobra, z karatekami to nie ma problemu, tam. Później ja chciałem bardzo w tej walki, tak, nawet tak naprawdę nie śledziłem do końca tego mojego przeciwnika. Pojechałem w ciemno, bez żadnych sparingów, bez żadnych większych treningów, bo to w tym okresie byłem na sparingach u Usyka i tam nie wypadało mi kopać, tak. Ale tak jak zresztą gdzieś tam mówiłem w wywiadzie, że to jest szczęście początkującego. Myślę, że na 10 pojedynków wygrałbym tylko raz, akurat by się udało w tym pierwszym pojedynku. W kolejnych pojedynkach pewnie bym gdzieś tam mógł obrywać, tak, ale szczęście miałem, szczęście tak samo jest potrzebne w tym sporcie, więc Nie narzekam.
Mówi się, że szczęście sprzyja lepszym, także Mariusz, mi się naprawdę w tamtym pojedynku bardzo podobałeś, bo pokazałeś taki ten charakter, że miałeś tą nogę okupowaną, wykroczną, a mimo tego nawet jak ciężko ci się chodziło, to i tak parłeś do przodu i wiedziałeś, że trafisz tą szansę, kiedy będziesz mógł strzelić swojego rywala, no i doszło do tego momentu.
Pod koniec, tak, pod koniec naprawdę on tą walkę zaczął i skończył pierwszym kopnięciem, tak, gdzie mnie podciął te dwie nogi i już mnie tak naprawdę wyeliminował. Bo ja gdzieś tam w swojej durnej głowie wizualizowałem sobie kopnięcia, gdzieś tam za młodych lat kopałem, tak. I tak samo tutaj pewnie bym w tej pierwszej pojedynku bym kopał, tylko że dostałem takie mocne te kopnięcia, że mnie odcięło tlen i w ogóle wład w tych nogach, tak. Ale gdzieś tam człapałem, pod koniec pierwszej rundy gdzieś tam go udało mi się paroma mocnymi ciosami uszczelić. W drugiej rundzie gdzieś tam, to nawet nie było czyste kolano, ale gdzieś tam ześliznęło się tutaj po brzuchu, po klatce, to kolanko zniechęciło go do dalszego pojedynku. I ja się bardzo, bardzo cieszyłem, że nie potrwało to kolejnej rundy.
Dokładnie tak. Ja wiesz co, wróciłbym tak jeszcze troszeczkę wcześniej historią do twojego pojedynku z Marcinem Najmanem na Mistrzostwach Polski Amatorskich. Bo wiesz co, dużo osób robi wywiady, ale nigdy, nigdy, nigdy o ten pojedynek tak dogłębnie nie pytał.
Jak mam być szczery, wiem, że walczyłem z nim gdzieś tam, widzę te urywki tego pojedynku, ale tak naprawdę na gorąco nie pamiętam tego pojedynku w ogóle. Gdzie.
Czyli nie zapadł w pamięć jakoś.
Nie, no naprawdę było tych sparingów, tych walk, sparingów, nie zapadło mi, wiadomo, teraz Marcin jest na topie, jest bardzo rozpoznawalną osobą, ale niestety no nie pamiętam, tak, nie pamiętam przebiegu tego pojedynku, jak to wyglądało.
Słuchaj, bo mówię, Marcin jest na topie, no nie, wiesz, między wami są dobre relacje, no nie?
Jest, tak.
Ale gdyby taka oferta z jakiejś federacji freak fightowej wpłynęła, że no, walka Mariusz Wach, Marcin Najman, ale w MMA.
Kurna, no ja jestem takim zawodnikiem, mało czego się boję, rzadko odmawiam pojedynków, praktycznie w ogóle nie odmawiam, tak, jestem w stanie, to walczę w różnych, tak jak była propozycja walki w MMA, we frikach, zgodziłem się, nie boję się wyzwań, tak, gdzieś tam mam tą złość sportową, tą chęć walk, wiadomo, to wygląda nieraz różnie, tak, ja ponad 30 lat boksuję, to mi ciężko jest podnieść te nogi, tak, ale gdzieś tam trenuję to, próbuję, myślę, że nie jest źle, że to nie wygląda naprawdę źle, że w tej walce wiadomo jest To będzie destrukcyjne, nie potrwa tego, nie, ta walka nie potrwa pełnego dystansu, tak, z jednej albo z drugiej strony, nie wiem. Będzie bardzo destrukcyjna, ktoś naprawdę okupi to ciężką kontuzją, tak, albo ja, albo on wiadomo, on tak samo nie zatrzymuje tej nogi, tak samo chcąc wygrać ten pojedynek, tak samo nie będę mógł tego zrobić, więc ta walka nie potrwa pełnego dystansu i będzie bardzo destrukcyjna, tak.
Mariusz, słuchaj, mówię, tu teraz cały czas, chłopaki, nagrywałem wywiad. Tutaj cały czas mówimy o walce z Marcinem Różalskim na strikingu, ale wiesz co tak, mamy Tomasza Adamka w fejmie. Wiadomo, że on tych freaków bardzo obija w boksie, ale nigdy nie było walki Tomasz Adamek, Mariusz Wach w boksie. Walczyliście z Kliczką, jeden walczył z jednym, drugi walczył z drugim. Myślę, że taka walka by się fajnie sprzedała. Jak byś zapatrywał się na taką walką w pięściarstwie? Tomasz Adamek, Mariusz Wach.
Kurde, nie wiem, czy mi się to sprzedało. Wiesz, teraz bardziej się sprzedają walki osób bardziej rozpoznawalnych, tak. Teraz wiadomo, że mamy ten internet, dużo dzieciaków siedzi w tym internecie, ma swoich jakichś tam idoli i oni są bardziej popularni od nas, tak. Wiadomo, na nas przyszłyby jakieś tam stara gwardia, dokładnie, może na pewno dla tych kibiców to by było fajne, no.
Stara gwardia.
Gdzieś tam w boksie mnie pytali o takie pojedynki, jak jeszcze Tomek był w gazie, ja tam gdzieś tam tak samo w Stanach boksowałem, były zapytania do mojej osoby na taki pojedynek. No róbmy to tak, tylko coś tam po drodze coś nie chodziło. Teraz nie wiem, czy to wiadomo, no, ja muszę przechodzić, żeby z kimś walczyć, ja muszę przechodzić do różnych innych sportów, tak, czy do MMA, czy do K1, czy do czegoś innego, tak. W boksie nie byłoby odważnego, tak myślę, żeby walczyć, żeby ze mną zawalczyć, tak. Ale ja się nie boję, wiadomo, to jest takie gdybanie, tak. Będzie propozycja, ja jestem otwarty, jestem na tak. Wszystko zależy od tej drugiej strony.
Rozumiem, czyli wstępnie dowiedzieliśmy się tyle. Walka w MMA z Marcinem Najmanem, jesteśmy na tak.
<laughs> No tak, wiadomo, że... <laughs> Nie no i z mojej strony tak.
Adamek w boksie, jesteśmy na tak?
Jesteśmy na tak. Małe, duże rękawice, bez rękawic.
O właśnie, i tutaj ciekawy temat, ale widzisz, czytasz chyba w moich myślach, bo tutaj trener Maria z Gromdy się kręcił. Jak się zapatrujesz na walki w Gromdzie na gołe pięści?
Wiesz co, 30 lat temu bym był pierwszy tam, bym się pierwszy zgłaszał, żeby walczyć na gołe pięści. Teraz Po tylu latach, ponad 30 latach w ringu, poza ringiem, moje ręce po prostu by nie wytrzymały tego, tak? Wiem, że jeden, dwa ciosy bez rękawicy i ręce rozwalone. Szkoda mojego zdrowia, a kibiców czasu, tak? Gdzieś tam każdy by liczył na fajny pojedynek, a sam wiem, że takie uderzenie teraz, na dzień dzisiejszy, 30 lat temu pierwszy jestem do takich walk. Dzisiaj niestety mój organizm by nie wytrzymał tego sam na gołe pięści, tak. Wiem, znam tych chłopaków, znam, tak, a znam tych chłopaków, wiem, czym oni się borykają, więc to mi nie jest potrzebne i naprawdę nie chciałem tego robić kibicom, żeby wejść, uderzyć jeden, dwa ciosy i przegrać walkę.
Wyeksploatowane już dłonie.
Po co mam to robić?
Rozumiem, Mariusz. Chcę jeszcze dopytać o walkę z Marcinem Różalskim. Tam pisze, że walka w małych rękawicach, ale to będą małe rękawice do boksu.
Czwórki do boksu, tak. Wszyscy tam będziemy walczyli na zasadach K1, małe rękawice do boksu, czwóreczki.
To w sumie też dobrze, bo nie będzie takiej możliwości, że ktoś komuś palca w oko wsadzi.
Tak, tak. Wiadomo, to są czwórki, to są naprawdę małe rękawice, tak jak do MMA, tak.
Tak, to się niczym nie różni, tylko są obudowane do boksu.
Tak, dokładnie, dokładnie. To troszkę bezpiecznie, tak jak mówię, żeby nie wsadzić tego palca do oka. A tak to też będzie widowisko, będzie dużo, dużo fajnych pojedynków, krwawych pojedynków, tak myślę. Przez to, że będą te małe rękawice, tak.
Mariusz, a oprócz tej walki jest już jakaś zakulisowa rozmowa z tobą, żebyś jeszcze coś w tym roku stoczył, czy na razie tylko ta walka i spokój?
Nie, ja jak rozmawiam, koncentruję tylko na jednym pojedynku. Mam, tak, będę miał w listopadzie jeszcze, ale charytatywny w boksie, ale w Kaliszu tak, ale tak profesjonalnie to żadnej, nie rozmawiam, nikt ze mną, jakby ktoś tam dopytuje, nie prowadzę takich rozmów, tak, koncentruję się tylko na tym 11 października.
Kaliszu? Tak jest.
Tak naprawdę nikt tego nie wie, co będzie, co się wydarzy tego 11, czy zostanę znokautowany, czy mocno, czy lekko, czy ja kogoś nokautuję, więc nie, to jest niepotrzebna taka rozmowa, tak. 12 mogę siąść, zobaczyć swoje rany, jak wygląda i możemy rozmawiać o kolejnym pojedynku.
Mariusz, ile jeszcze zamierzasz pokazywać nam się w ringu jako zawodnik? Wiesz to, czy po prostu to jest taka...
Kurczę, wczoraj albo kiedyś taki wywiad udzielałem. Właśnie to jest to pytanie, że kibice pamiętają, jest takich fajnych walk.
I akurat te, co udzielałem wywiadu, wrócił do tej walki z Anglii ostatniej, tak, że w drugiej rundzie przegrałem.
Ale tam z młodym młokosem walczyłeś.
Tak, tak. Ja to próbowałem tłumaczyć, że to nie byłem przygotowany, że on zaatakuje te ciosy. Tam naprawdę nie dostałem mocnego ciosu. Po prostu mnie zasypał tymi ciosami i tyle, tak. To nie było, że jeden mocny cios mnie znokautował. Ja naprawdę świetnie się czuję, tak. Już przechodzę którąś tam młodość, ale te treningi mnie podtrzymują na zdrowiu, tak. Jak nie potrenuję 2 tygodnie, to jestem inwalidą, tak. Teraz o 7 rano wstaję, śniadanko, uśmiechnięty, zadowolony, nic nie boli, a wiadomo, a wracając do twojego, bo się już rozgadałem, w wieku 50 lat zrobię ostatnią pożegnalną walkę. A jeszcze, to nie wiadomo, czy powalczę.
Czyli jeszcze trochę powalczy.
Wiadomo, nie wiadomo, czy będę przez ten cały okres boksował, tak? Jakieś kontuzje czy coś, ale tak powiedziałem sobie i gdzieś tam w wywiadzie, że w wieku 50 lat chciałem taką zrobić pożegnalną, fajną walkę, może w Krakowie albo gdzieś indziej.
A ma już kogoś na oko, z kim byś taką pożegnalną walkę chciał? To czy może Krzysiek Włodarczyk, który tutaj dzisiaj jest?
<laughs> Nie mam, ja na razie myślę naprawdę o takich
W przyziemnych sprawach.
przyziemnych sprawach, tak. 11 października naprawdę to nie są żarty. On tak samo, wiem, że Różal myśli o wygranej, myśli poważnie wygranej i będzie chciał ten pojedynek skończyć bardzo szybko, tak? Bo im dłużej to potrwa, to na jego niekorzyść będzie, tak? Wiem, że on wszystko postawi na to, żeby w pierwszej rundzie okopać mnie, porozwalać, zdewastować moje ciało, tak? Również ja tym samym będę musiał, tak samo będę musiał mieć plan, żeby ta walka nie potrwała dłużej niż 2 rundy, tak?
No tak, tym bardziej, że Marcin długo nie walczył, a wiesz jak to jest, jak się długo nie walczy, no to ta rdza jednak jest widoczna i to też będzie ten motyw dla ciebie na początku, że będziesz mógł to przekuć na swoją korzyść.
Tak, ja cały czas jestem w ruchu, gdzieś tam te sparingi, jakieś walki charytatywne, więc cały czas jestem w tym gazie. I tak, nie boję się, nie zapomnijcie wykupić pay-per-view na 11 z tego października. Oglądajcie, kibicujcie jednemu albo drugiemu. Mam nadzieję, że damy dobry pojedynek po prostu. No.
Także zapraszamy serdecznie już 11 października do Piotrkowa Trybunalskiego. Kogo nie będzie, pay-per-view, Strike King League, będzie się działo. Mariusz, dziękuję ci za wywiad.
Emocji będzie co niemiara.
Tak jest, dzięki mistrzu, dzięki wielkie.
Blachy Minda, firma handlowo-usługowa działająca na rynku od 2005 roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. www.blachyminda.pl.